Zawsze mnie tenis jarał. Mam nawet paletkę. <laughs> Jak Andy Roddick. Uwielbiam zapach nowych piłek o poranku. <laughs> Matka i Frytka najlepsi. <laughs> Wilson, Wilson. To zrobimy ci tu oczka, tu buzię, a tu dziurkę. <laughs> A gramy na stare czy na nowe? Ten kubocik tyle brakowało. Jezu, jęczek w pornosie. Dam ciszej. A jak mi ktoś powie, że moja Iga jest chujowa, to skończy tak. To całe PZT to jest zwykły beton. Gdyby nie ta kontuzja w 98, Australia byłaby moja. Raz na wolce, a raz w klatce. Walcz, walcz, walcz! Ja walczę. <laughs> Dobrze tak głupie cipie. <laughs> Kurwa. Marej nie miałby szans. A ta Sabalenka cała to zwykła ku... Rozjebałbym ich w prime time. Federera też bym rozjebał. Ja im pokażę wielkie OP. <laughs> Tenisa oczywiście. O, widziałem, jak Sasha Grey zmieściła takie 4. Ała, łokieć tenisisty. O. Kiedyś to było Fibak, Gąsiorek, Jędrzejewska, Gańszczyk, a ten Dąbrowski. Gdyby tylko sponsorzy byli wtedy. Ech. <laughs> Tak bym robił wszystkich, kurwa. A może lewą ręką? Jak nadal. <laughs> Nie no, Janowicz to psychol. Kurwa. <laughs> Rowerek. No ale jak musiał po szopach grać? No dobra, ale czemu ona nie jest pierwsza? Nie rozumiem. Ty, a pamiętasz Annę Kurnikową? Kontuzja dawna się odezwała. <laughs> To ciekawe, czy tak samo krzyczy w sypialni. Kurwa, ten Sinner wygląda jak paluch z włosami.
Wszystko pod kontrolą, władza opętana.
Ja tam wolę oglądać damski tenis, bo wiele więcej widzę. Miała czym oddychać. <laughs> Chyba damski penis. A nie, to w Tajlandii. Prawdziwy tenis skończył się na Samprasie. Ja oglądam damski tenis dla tego. No, dla pięknej gry. A, no i na Agassim. Gdyby nie ten nożownik Uselerz. Ten nie ma psychy. Ten się skończył. Pewnie rucha się z psychoterapeutką. W sumie jestem trochę jak Boris Becker. Też prostytutka robiła mi kiedyś loda.
Nie ma już żadnych autorytetów. Ty, mam dowcip. Jak nazywa się najważniejszy ojciec na świecie? Ojciec Świątyk. Ja to ją obserwuję od USA Open. Złodzieje jebani okradają Igę w Anglii i w Polsce. Ale z tym Lewandowskim to dajcie spokój. Kto to słyszał? <laughs> Ciekawe, czy Iga ma chłopa. Co? Gdybym ja był selekcjonerem. Kiedyś w jednym meczu miałem 4 przyłożenia. A nie, to kurwa w Bandich. Czemu tych 11 patałachów tak nie potrafi? Ja to się tenisem interesuję, od kiedy Alcaraz na chleb mówił Pep. <laughs> Pep Guardiola. <laughs> Ja w sumie to nawet 10 lat wcześniej. Kurwa, jaki jestem stary. A dobra, pierdolę dzisiaj bez rozgrzewki. Nie no, return do dopracowania, to jest kurwa skandal, co ona gra. A, no i chuj, zerwałem więzadła. A może zostanę prezesem? W sumie czemu nie? Mam brata tenisistę. Ja to mógłbym zastąpić Karola Stopę w komentowaniu. Ewidentnie jej kurwa ten forehand nie leżał. Brajanek, Jessica! Zapierdalać! Będziecie mistrzami jak Iga. I niech mi powiedzą, że tenis jest sportem dla białych, uprzywilejowanych mężczyzn. Przecież ja tu zapierdalam jak jakiś... I pomyśleć, że zaczynałem od ping-ponga. No, od beer ponga tak naprawdę. Kurwa, nie znam już nikogo w topce. Dobra. Pierdolę. Przerzucam się na padla.
Another thing is coming. Another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.